Witam serdecznie, ja jestem Fubu i zapraszam na kolejny odcinek przygód. Let's play Grand Heft Auto. Grand Heft Auto, tak jest, dobra. Podjeżdżamy um, do punktu, do tego znaku zapytania, żeby wziąć misję. Jestem ciekaw, co, co teraz będzie tutaj. Co, co teraz na mnie czeka? Czekajcie, muszę gdzieś tu zaparkować. Jakiś motor... MOTOR STOI? Dobra, i co teraz? Wsiadamy na... Ale gra jest przekazacka naprawdę, zajebista jest, bardzo polecam. DERDI... No i co, gdzie sobie pojechać? Tu jakiś znak zapytania stoi, o co to... O kurde.

Saw a quarterback blues, man. And you know, some of those older records of yours, even they sound a little bit closeted. I'm just saying, What, what? a black man walking in, Turn to Sell you bitch ass punk motherfucker. Shit, man. Oh, hey, I'm sorry, dude. I didn't, didn't have my, my contacts in, you know. I mean, I love black people, yeah. You know, like, uh, like I love gangsters, I love like gangster rap. Yo, <laughs> up, man? Who gives a fuck if he's gay or not, man. Rap is Gitas, gangsters get up, like, I It's the hypocrisy Lee I a You know, I mean, of celebrities. I mean, PG, right? He, he says he, he's a killer and a murderer and all that great stuff. And then, what, he loves his mother and likes show tunes. I mean, really, what kind of message does that send in our kids? You know what I'm saying? The guy's a fraud. But well, why do you care, man? Because, you know why? Because they all think they're duh. Right? Well, fuck them. Fuck them. Fuck them.

Dobra, to co teraz na motor siadamy, tak? Okej, okay, wsiąść na motocykl Bear Valego To siadę, brachu Gaz Jedź obok samochodu Mirandy Okej, okay, postaram się Dlaczego mi się nie udało? Miranda uciekła. Fucking shit to nic, trudno Dobra, jeszcze czas. Wsiądź na motocykl, dobra, środemy Oj, nie ten przycisk Dobra, wsiadaj, nie gadaj Super, dobra. Gazu, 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 gazu. Jedź obok samochodu, dobra, okej, okay, postaram się. Ale oni szybko jadą nawet w miarę. Szybciej, dobra, sam tego szybciej, chciałeś, szybciej. No, grzej mocniej. Ten motor nie, nie da się z niego wycisnąć pełnej pary, on go, trochę wolny go, jest. Gazu, gazu! Co za teksty, na kurde. Podj... podjeść, okno. Chcesz powiedzieć: pod okno, pod szybę. Dobra, zrobisz sobie zdjęcie, Chcesz ja chcę za Jeszcze raz. LOL, drugi po Ścierwo, Skubane jako szybko jeździ! jedź obok konkurencyjnego popraca, mógł go zrzucić! No dobra, postarał się. No i postarałem się, kurde no. Ale dobra, już wiem o co chodzi moi drodzy. Eee, okej, okay, jeszcze raz. Yellow. Czekamy na zadane gry. I ogień. Dobra, gazu. Idziemy za preparacji. Kurde no, znowu. Ajajajajajajajajajajaj. Aj, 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 aj. Shit. Bitch. Przepraszam i chciałem jeszcze raz Dobra teraz tu lewo Teraz weź go do goń, bądź tu mądry Jaką zapyla no coś mu tam wyrwał ale ja tą misję sobie powtórzę, wiecie, wiecie? Oh, yeah, well, Okej, okay, teraz co? Teraz musimy hey, zawrócić, tak? I'm Ale ja ją sobie powtórzę. Zabierz werywilego dostępnego miejsca yy, oczekiwania, dobra? Tak obecnie, tak jak krutko dość misja, nie? kurde, jak to. Ale beka, beka. Mam za dużo do tego pada, tak I probably shouldn't talk dog but this is one fucked up line of work yo ass, in. It's about staying true to yourself. Скать возгубеюще. 39 years old. Just made her Ah, <laughs> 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 <to małe laughs> <k> <laughs> So whose day you making <laughs> neck? Uh Samantha Muldoon, the singer. I got a tip off you from, from the black market. The holy grail of adoption contraband. This could define my career. Dobra, ziom, to było pouczające. Tak, dalej robimy świat dokładnie, ziom. Kto wiedzieć kogo? Od do dalej, zaprawdę. No i dobra, dostał to co chciał, koleś i tyle. I co mam teraz zrobić? Aha, misja ukończona. Ok, dać do pieca. No, tak. No, bro, na, tylko na brąz, ale kurde, lipa. Ależ lipa, tylko na brąz. 50% ukończono, szkoda. Idealna jakość, czyli trzeba było podjechać bliżej. Ale to nic, postaram się to potem naprawić.